Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywamy się Artur i Asia. Jesteśmy ze wspólnoty Credo. To jest nasz syn Mateusz. On może mówić, w przeciwieństwie do Zachariasza, który później, po tym jak przyszedł do niego anioł w dzisiejszej Ewangelii, musiał długi czas milczeć. Stało się tak wskutek tego, że nie uwierzył aniołowi, nie uwierzył jego słowu. Anioł chciał mu coś przekazać. Przekazał mu bardzo radosną nowinę, a Zachariasz nie do końca mu uwierzył.
Spróbujmy dzisiaj zastanowić się, zanim coś powiemy. Dzięki temu, że będziemy milczeć, może Pan, usłyszymy bardziej Pana Boga. Usłyszymy też, co mówią do nas inni ludzie. Starajmy się więcej słuchać.
Przez milczenie często przychodzi Pan Bóg. Niech dzisiejszy dzień będzie takim czasem, kiedy postaramy się wsłuchać to, co On chce nam powiedzieć. Żeby odpowiedzieć drugiemu człowiekowi ze słowem miłości, ze słowem wiary. Prośmy też o wiarę dla nas samych, właśnie w tym milczeniu, w takiej modlitwie, która będzie trwała dzisiejszy dzień. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!